Moi państwo, dzisiaj gadamy sobie o ptasiorach Hitchcocka, czyli oczywiście The Birds z roku 63. Klasyk kina, rysuje się on jako dreszczowiec, czy też właśnie thriller. Oczywiście elementy grozy, horroru też tutaj znajdziemy, natomiast ja również postrzegam go częściowo jako melodramat na przykład. Także przyjrzymy się dzisiaj temu szerzej, ale zaznaczam, że będzie to po prostu recenzja spoilerowa. Nie będzie to analiza, ponieważ tak, jest tutaj co analizować w zasadzie, ale wydaje mi się, że na ten temat było już sporo materiałów. Ja chcę po prostu wam przekazać swoją luźną opinię na temat tego filmu, co o nim sądzę. Także uprzedzam o spoilerach, ale no szanujmy się, raczej każdy, kto chciał ten film obejrzeć, to go obejrzał już dawno temu, a dla niektórych może to być po prostu fajna przypominajka. Natomiast jeżeli chcecie sobie odświeżyć, to obecnie jest taka opcja, ponieważ znajduje się na jednym przynajmniej VOD. Akurat ja oglądałem teraz na Sky Showtime, także jest póki co dostępny. No jeżeli macie tę platformę, to możecie skorzystać i sobie ten film odświeżyć. Ja pierwszy raz go widziałem może z 10 lat temu. Wydaje mi się, że miałem jakąś gdzieś jeszcze powtórkę po drodze. Natomiast oczywiście teraz chciałem być na świeżo, także jestem. No więc intro i pogadajmy. Na starcie jeszcze trzeba koniecznie podkreślić, że no parę ładnych już lat temu powstała lepsza wersja ptaków, czyli oczywiście Ptakodemia, <laughs> która, słuchajcie, była rewolucyjną, przełomową produkcją w dziejach kina w ogóle. Także no są trochę lepsze ptaki, są trochę gorsze ptaki. Tutaj wydaje mi się, że wybór jest jednoznaczny, a raczej ocena większości, który film bardziej dowodzi. A zresztą Ptakodemia, czy też Birdemic ma przecież trylogię, którą całą omawiałem na kanale, no i nadciąga czwarta część Birdemic 4 Paradise jakoś, czy nie, Garden of Paradise, <laughs> przepraszam, także będzie grubo. Dobra, a teraz już tak całkiem na poważnie, no to oczywiście Ptakodemia była inspirowana <laughs> ptakami Hitchcocka, przecież reżyser James, którego prawdopodobnie za każdym razem źle nazwisko wymawiam, ale Nguyen, który wprost mówił, że <laughs> inspirował się, on po prostu się wręcz porównywał. Zobaczcie tę fotkę, już pewnie kojarzycie część z was, no do Hitchcocka, tak, że jestem drugim Hitchcockiem, no <laughs> no nie jesteś, Jamesie drogi, ale okej, każdy może mieć swoje marzenia, tu mu nie umniejszam. <laughs> No w każdym razie jeszcze tutaj muszę koniecznie podkreślić, że materiał ten jest z dedykacją dla mojego wspierającego, a konkretnie dla pana Trzaska, brodatego tutaj, kudłatego, którego foty nie pokażę, bo jest RODO, chociaż pewnie by się nie obraził, ale nie będę wrzucał, także jemu dedykuję ten materiał, bo taki po prostu sobie wybrał do recenzji jako donator, jako wspierający, także pozdrawiam pana Trzaska tutaj.
No i co? Trzaśnijmy sobie tę recenzję w takim razie. Może zacznijmy po prostu od początku, czyli od fabuły. W zasadzie naszą główną bohaterką będzie Melanie, kobieta, która jest konkretna, która jest zdecydowana i która być może poszukuje miłości, a przynajmniej trafia się jakiś gościu o imieniu Mitch, a chyba który się jej spodobał, z całą pewnością nawet można tak powiedzieć, bo stwierdziła, że kupi prezent, w ogóle znajdzie lokację jego, gdzie mieszka, bądź przynajmniej przebywa, bo jest to chatka, puchatka, w której on no z matką mieszka, ale tam jest w zasadzie tylko na weekendy, bo generalnie to jest on w San Francisco, tam sobie rezyduje i jest on prawnikiem. Natomiast jeżeli chodzi o główną akcję i lokację tego filmu, no to jest to jakieś nadmorskie miasteczko. No i akcja się rozpoczyna, słuchajcie, powiedziałbym, że kultową, chociaż cały ten film jest kultowy, ale niech będzie sceną w sklepie z ptakami oczywiście, gdzie nasza bohaterka, poznając naszego Mitcha, udaje, że tu pracuje, udaje ekspedientkę i że niby zna się na ptakach, a on idzie w tę bajerę, mimo że on wie, że ona nie jest pracownicą tego sklepu, to po prostu z tego się naradza śmieszna dyskusja, taka upchana właśnie trochę ironią, no i w konsekwencji czego doprowadza tutaj nasza bohaterka do wyjęcia ptaka z klatki, który po prostu nie jest odpowiednio przez nią utrzymany i trzeba go po sklepie ganiać, ale nasz Mitch go łapie w kapelusz, także sytuacja zażegnana. No i zanim oni jeszcze weszli do tego sklepu, to mamy największe cameo tego filmu, bo sam Hitchcock występuje tutaj, wychodzi właśnie w tym momencie z pieskami z tego sklepu, także tak od razu kto kojarzy posturę czy twarz, nawet profil z boku właśnie, no Hitchcocka, to rozpozna, że to on. No i z historią zaraz sobie pójdziemy dalej, ale muszę jeszcze zaznaczyć koniecznie dwie rzeczy. Pierwsza z nich to informacja, którą trzeba tutaj podać, że jest to film oparty na powieści brytyjskiej pisarki. Jest to swojego rodzaju po prostu interpretacja, no ale warto zaznaczyć, że jest to źródłem tego filmu tak naprawdę, więc możemy powiedzieć tutaj na spokojnie, że adaptacja. Natomiast jeżeli chodzi o budżet tego filmu, bo to też wydaje mi się dosyć ciekawe zawsze wspomnienie, ile film kosztował, jeżeli taka informacja jest dostępna, to było to około 2,5 miliona dolarów, ale też inne czasy, inna wartość pieniądza. Niemniej jednak film wyciągnął sporo, bo ponad 11 milionów zarobił. Okej, nie jest to skala takiego klasyka jak Szczęki na przykład, które zarobiły ponad 500 milionów, to już o fortunie można mówić w tamtym wypadku. Tutaj brzmi jednak skromnie, ale mimo wszystko przebitka była. No i tak, nie jest to na pewno najlepszy film Hitchcocka, ani mój ulubiony, ale z drugiej strony ciężko mi się wypowiedzieć, bo jego filmów widziałem tylko kilka. Natomiast mogę śmiało powiedzieć, że na pewno bardziej doceniam i bardziej lubię Psychozę z 60 oczywiście, która no była Fenomenalnym prawie że filmem, okej, trochę się zestarzała, jasne, ptaki też się zestarzały, efekty tutaj się zestarzały, no ale właśnie, skoro już jesteśmy chwilę przy efektach, to warto dodać, że Hitchcock generalnie chciał zatrudniać aktorów, którzy nie byli zbytnio znani, po to, żeby nie musieć przepłacać za casting, a żeby właśnie więcej wydać na efekty w tym filmie. No i generalnie tak też było, w zasadzie tylko postać matki Lydia, ona była rozpoznawalną aktorką, więc to był taki wyjątek, ale reszta na tamten czas, z tego co mi wiadomo, nie była zbytnio popularnymi aktorami po prostu. Natomiast i tak uważam, że w tej sferze aktorskiej ptaki są fantastyczne, słuchajcie. Uważam, że to jest świetnie zagrane. Oczywiście to aktorstwo się trochę różni od współczesnego, ale to chyba każdy wie, jest to taka oczywista tutaj ciekawostka. Niemniej jednak, wracając już do naszej fabuły, no to nasz Mitch, jak już był w tym sklepie z ptakami, to mówił, że chce kupić prezent dla swojej bardzo młodej siostry, bo Mitch jest, ja nie pamiętam, czy tam pada dokładna liczba, ale po 30 na spokojnie. No i chciał kupić papużki nierozłączki, czy też w oryginale jest to Lovebirds. No ale nie kupił i wychodzi z tego sklepu, a nasza bohaterka właśnie z racji, że on się jej spodobał, nasza Melanie, to stwierdziła, że mu kupi i zamówi tak naprawdę te papużki, słuchajcie, i później znajdzie jego dom i mu je zawiezie. No i rzeczywiście tak się też dzieje, ona w ogóle podpływa łódką, żeby nikt nie zauważył, że ona tam płynie, no bo to jest właśnie, tak jak mówiłem, nadmorska miejscowość i ta chata tuż koło wody się znajduje, naszego bohatera. No i w momencie, gdy akurat go na chwilę w chacie nie ma, ona mu podrzuca te papużki, tam daje kartkę, że to jest dla jego siostry. No i rzeczywiście on przyjmuje ten prezent, ten prezent tam zostaje, ale zauważa od razu te ptaki, te papużki i po prostu ciśnie dyla, ja to powiem, za naszą bohaterką, żeby skonfrontować, co tu się właściwie wydarzyło, czemu ona tu przypłynęła, czy jest jakiś konkretny powód, że w ogóle szukała tych wszystkich informacji, tak, że gdzie on mieszka, że z kim on mieszka, słuchajcie, że jak ma na imię jego siostra i tak dalej, i tak dalej, bo nasza bohaterka musiała się trochę natrudzić, żeby to wszystko ogarnąć. I teraz, zanim my w ogóle przejdziemy do ptaków, jeżeli chodzi już o te nasze atakujące stwory, ja to w cudzysłowie nazwę, to trochę czasu mija, bo tak jak mówiłem tutaj, trochę też metaforycznie i alegorycznie buduje się cała ta historia relacji wchodzącej na pewnym etapie już na etap, ja bym powiedział, wczesnego związku, ale w każdym razie relacja dążąca do tego, żeby nasi bohaterowie byli razem. I mówię teraz alegoryczna, bo po pierwsze, trochę te papużki nierozłączki to symbolizują, że być może będziemy dążyli do takiej właśnie fajnej, pełnej, po prostu jakiejś bezkonfliktowej relacji, ale to też tak mówię teraz w dużym skrócie. Natomiast z drugiej strony mamy tutaj różne konflikty, mamy różne problemy, przede wszystkim też postać matki jest bardzo ważna, matki Mitcha, tak?
Do tego zaraz jeszcze się odniosę. No i ptaki, które zaczynają rzeczywiście atakować, my możemy rozumować dwojako. Albo po prostu, że jest jakiś animal atak, ptaki zjadły jakąś zepsutą karmę, bądź po prostu jakaś choroba się tam rozprzestrzeniła, coś na wzór ptasiej grypy powiedzmy. Tutaj to nie jest w detalach rozwijane, mówi się tylko o jakiejś karmie, której kurczaki nie chcą jeść, ale od różnych producentów jednej i drugiej nie chciały jeść, więc być może te kurczaki były chore po prostu, bo się rzeczywiście czymś zaraziły i później to poszło na ptaki i tak dalej, i tak dalej, i ptaki teraz atakują. Natomiast możemy to też właśnie rozumieć metaforycznie w tym wypadku, bo alegorię bardziej bym użył do tych papużek nierozłączek, do tego takiego idealnego powiedzmy związku w cudzysłowie, a no właśnie, jeżeli chodzi o atakujące ptaki, to symbol czy przenośnia przeróżnych problemów, przeróżnych konfliktów, tego, że się ogni w tej relacji, też w korelacji pomiędzy matką a naszą Melanie, czy też jeszcze postać nauczycielki tutaj dochodzi, która była z Mitchem w związku, teraz nie jest, właśnie bo trochę matka też namieszała i postać tej matki jest bardzo specyficzna, naszej Lidii, ponieważ z jednej strony można mówić, że ona jest trochę kontrolująca, trochę konserwatywna, ale też jest bardzo zranioną postacią i teraz podatną na zranienie właśnie nadal, ponieważ odszedł jej mąż jakiś czas temu i ona bardzo się boi i samotności, i przede wszystkim porzucenia. I teraz bardzo próbuje tego Mitcha na swój sposób dziwny kontrolować, żeby właśnie on jej przypadkiem nie opuścił. I tak jak mówiłem, on generalnie przebywa w San Francisco, ale na każdy weekend jest u matki. I ta matka dziwnie się zachowuje. Na zasadzie, wiecie, to jest już facet po 30, a ta matka troszeczkę staje pomiędzy nim a jego wybranką serca, ja tak to ujmę, i to nie pierwszą zresztą, być może nie ostatnią, nie wiem. Sęk w tym, że tamta nauczycielka, o której wspomniałem, no jest postacią, która nadal być może chciałaby mieć jakąś większą, głębszą relację z Mitchem, ale właśnie przez tę matkę trochę ona też zeszła na ubocze. I ta matka zawsze jak się pojawia w jakiejś relacji z partnerką naszego bohatera, no to jest ciut wrogo nastawiona. Boi się, że straci swoją pozycję, że wiecie, partnerka Mitcha go po prostu zabierze i pojedzie z nim w długą i wtedy Mitch straci kontakt z matką, czy ich kontakt się bardzo mocno zawęzi na tej zasadzie, że wykruszy, tak, w tym wypadku. I po prostu nie będą się tak często widywać, on nie będzie na te weekendy w domu. No i matka wpadnie w jeszcze większą samotność, być może w depresję, jak już nie jest w niej, nie jest to chyba wprost powiedziane. No i tego ona się obawia. Przez to tak naprawdę typ, który już dawno jest w cudzysłowie na swoim, jest prawnikiem, ma zawód, zarabia pieniądze, no nie do końca jest wyrwany ze szponów tej matki. I ta matka nie jest wcale jakąś najokropniejszą matką, jaką widziałem, <laughs> bo jak mi się Psychoza przypomina, to tam była ciekawsza relacja. Ale tutaj właśnie ten film jednak mimo wszystko najbardziej stoi na relacjach i na aktorstwie i na świetnych dialogach, aniżeli na tych ptakach. Te ptaki, jak ktoś potraktuje dosłownie czy metaforycznie, to już nie będzie miało teraz większego znaczenia, ale one nie pojawiają się aż tak często, ale one na przykład, gdzie jest pierwszy atak tak naprawdę Gdy nasza Melanie płynie łódką, czy tam motorówką po prostu już właśnie z domu Mitcha do brzegu, to wtedy jest ten pierwszy atak, gdzie ptak ją dziobnął w głowę. I to może być takim symbolem tego, że wcześniej mieliśmy konfrontację naszej Melanie właśnie z nauczycielką, a Melanie później u niej nocuje, zostaje po prostu na jakiś czas, bo nauczycielka miała chatę do wynajęcia. No na dłuższy okres, ale nasza Melanie chciała na razie na dobę. No to się różnie tutaj mogło potoczyć, ale jak ptaki atakowały, to już nikt o tym nie myślał, na ile będzie ten wynajem. Nieistotne na tym etapie. Sęk w tym, że troszeczkę to mógł być taki symbol zazdrości, że ten ptak atakuje, że właśnie nauczycielka jest zazdrosna o to, że to pewnie teraz Melanie będzie miała jakąś romantyczną relację z Mitchem, a ja bardzo lubię Mitcha. I ten ptak może być tak odczytany, ten pierwszy atak, a później całe te już, ja to nazwę hordy w przenośni, w cudzysłowie, ataków, gdzie te ptaki po prostu w stadzie już dziobią, no to już może być efekt skulminowanej właśnie całej tej dramatycznej relacji wygranej pomiędzy matką a jej synem Mitchem, też w relacji pomiędzy Lidią a Melanie właśnie, jeszcze ta nauczycielka cały czas na drugim planie, w międzyczasie jeszcze tam wrzucamy siostrę naszego głównego bohatera, ale to jest jeszcze dziewczynka, ona jest niczemu tutaj niewinna i tak naprawdę można powiedzieć, że bardziej jest obserwatorką tych wszystkich zdarzeń. No więc ten film jest mocno osadzony na konflikcie, jest mocno osadzony na problematyce rodzinno-związkowej, tak to nazwę, plus ta nauczycielka i kilka dwuplanowych, <laughs> drugoplanowych postaci, które na przykład w barze się przewijają. No i oczywiście w tym miasteczku wybucha panika, jak już każdy, czy inaczej, do każdego dotarło, że te ptaki rzeczywiście atakują, że to nie jest jakiś przypadek albo jednorazowy atak, to wybucha swojego rodzaju panika i teraz próbują tutaj odnaleźć powód, ale nie za bardzo są w stanie, więc trzeba chociaż się chronić, tak? Jest kilka akcji oczywiście, gdzie ptaki atakują na przykład szkołę, albo ptaki atakują bar, no i część ludzi zostaje podziobana, nawet dzieci bezpośrednio są atakowane, dziobane przez te ptaki, więc jasne, tych scen z ptakami też trochę jest. I teraz tak jak czysto dosłownie na to spojrzymy, no to po prostu mamy ten animal attack, tak jak mówiłem, ptaki atakują, trzeba się chronić. I tutaj też od razu warto sobie dodać ciekawostkę, ponieważ no, część ptaków była autentyczna, po prostu wzięli ptaki i one były w kadrach, to widać, w którym momencie one są prawdziwe, na ogół widać. Część jest to też po prostu już efekciarstwo i no to wygląda sztucznie, to się zestarzało na dzień dzisiejszy, ale na pewno wtedy robiło niesamowitą robotę, teraz może ciutkę mniejszą, ale nadal no patrzymy na to, jakoby rzeczywiście było to rozgrywane w tamtych czasach, więc z perspektywy czasu właśnie, okej, zestarzało się, ale no nie mogę oceniać tego filmu teraz tylko i wyłącznie na podstawie tego, jak on funkcjonuje i wygląda na obecne możliwości, tylko ja patrzę raczej właśnie, jak to wtedy mogło siąść, jak to wtedy mogło wyglądać. I okej, niektóre filmy się starzeją bardziej, niektóre mniej. Zdarzają się jakieś znikome przypadki, że wcale coś się nie zestarzeje, ale na ogół ten proces tak musi wyglądać, że film się zestarzał i tyle. Niemniej jednak uważam, że i tak bardzo dobrze to wygląda jak na 63, nawet jak patrzymy teraz sobie z tej właśnie odległej już perspektywy czasu. No i teraz tak.
Nasza główna bohaterka, Melanie, była trochę straumatyzowana, ponieważ jej rzucano wręcz zza kadru prawdziwe ptaki. Niektóre, z tego co się doczytałem, były nawet poprzyczepiane gdzieś do jej ubrania, żeby po prostu wzbudzić wiarygodność. Tutaj przede wszystkim w widzu, ale żeby też ten film miał taką większą rzetelność, że to jest takie realistyczne wszystko. No i niektóre rzeczywiście ją tam gdzieś poddziobały i tak naprawdę kręcono scenę w domu przez tydzień aż, gdzie tutaj to jest kilka minut filmu oczywiście. I potem bohaterka jeszcze musiała odpocząć, trochę musiało zejść z niej ciśnienie, bo traumę to w niej po prostu wzbudziło. I tak naprawdę dopiero skończyli kręcić te sceny, gdy jeden ptak ją autentycznie zranił, gdzieś pod okiem ją dziabnął. No już wtedy to było za grubo i przerwano, więc fajnie, że mieli jakiś umiar, ale też nie fajnie, że to prawdziwe ptaki były rzucane zza kadru, prawda? No ale to też inne czasy i ciężko określić, czy dzisiaj by coś takiego <laughs> przeszło, wątpię szczerze, dlatego pewnie w Birdemic mamy gify, słuchajcie, a nie prawdziwe ptaki, bo James Nguyen chciał to wznieść na zupełnie inny level. No i wzniósł na level największej żenady kinematograficznej, ale swój fenomen ten film oczywiście wykonał czy wykorzystał. No i teraz tak, ja przejdę trochę do finału, ponieważ jeżeli chodzi o całość, to nie ginie wiele ważnych postaci. Ginie nasza nauczycielka, okej, troszkę szkoda, natomiast generalnie raczej jak już ktoś zginie, to są to postaci drugoplanowe. Natomiast właśnie, finał. Tak naprawdę mamy wielką bitwę, gdzie nasi bohaterowie, czyli Melanie, Mitch, matka Mitcha i siostra Mitcha są zamknięci w ich chacie. No tam okna pozabijali dechami i tak dalej, maksymalnie się próbują bronić, ale ptaki i tak wparowały. Wcześniej to w ogóle kominem na przykład wbijały, teraz też poradziły sobie po prostu generalnie, więc jest jedna wielka sieczka. To trwa naprawdę długo, to trzyma fajnie w napięciu. W ogóle cały ten film, on trwa aż 2 godziny, ale fajnie buduje klimat, nie dając konkretnie na przykład takich zabiegów, że dudni muzyka przez 30 minut i tylko to ma nas trzymać. No nie, on interesuje przede wszystkim dialogiem. Mimo wszystko uważam, że trochę długo jest to wszystko zbudowane, ale znowu muszę docenić, że zbudowane dobrze, zbudowane należycie, tylko że jednak przez pierwszą godzinę to jest dużo gadania, a mało ptaków, dopiero one się pojawiają tak bardziej, że więcej czasu ekranowego dostają w połowie drugiej, ale też to jest fajne, bo jakby często były, to by się przejadły i byłoby więcej niedoskonałości na pewno widać. A tak, one są gdzie muszą, mam wrażenie, a głównie rozwijamy te takie wątki właśnie tutaj melodramatyczne czy dramatyczne. Nie każdemu to przypadnie do gustu, ale generalnie trochę na tym ten film polega też. No więc, jeżeli chodzi o finał, to bohaterowie trochę ucierpieli rzeczywiście, ale nie giną. Natomiast no, są poharatani właśnie. Nie wydaje mi się, żeby byli zagrożeni jakoś mocno, żeby ich życie było zagrożone, mam teraz to na myśli. Ale dochodzą do takiego wniosku, że jak będziemy cicho, to może nam się uda spierdzielić, słuchajcie, z tej chaty i odjechać. No i Trochę tutaj też może nie ma w 100% logiki, bo generalnie wtedy, kiedy była potrzeba scenariuszowa tutaj taka i reżyserska, no to ptaki atakowały. Kiedy chciały, to był atak, a raptem wszystkie siedzą sobie na spokojnie i my tylko je obserwujemy. Trochę tam poddziabują bohaterów, czy po nodze, czy gdzieś tam po ręku, ale na spokojnie można koło nich przejść, będąc cicho. Okej, dźwięk może je rozdrażniać i tak dalej, ja rozumiem, no ale powiedzmy, że już skończyły ten atak i bohaterowie w jakiś sposób są się w stanie wydostać, więc poruszają się bardzo cicho, właśnie mówię, są trochę podkąsywani, ale generalnie udaje im się dostać do samochodu i odjechać. I tak wygląda ostatnia scena właśnie tego filmu, że nie ma takiego jakiegoś klarownego, jednoznacznego zakończenia. To znaczy, że ani Hitchcock nie mówi nam, że zagrożenie zażegnane, ani nie mówi nam, że ptaki w 100% będą atakowały nadal, chociaż zostawia jednak to zakończenie jako otwarte, też z potencjałem przy okazji na sequel.
No, well.
Natomiast zależy teraz, czy to miasteczko zostanie ewakuowane, czy ci ludzie wszyscy stamtąd wyjadą i te ptaki po prostu sobie tam zostaną i być może wyginą, nie wiem. Czy one się rozprzestrzenią dalej, wiecie, jak w Birdemic na cały świat polecą być może i będą dalej naparzać. Tego nie wiemy, to jest tutaj wszystko w domyśle, ale Hitchcockowi generalnie właśnie chodziło o to, żeby jednak zasygnalizować, że to zagrożenie nadal istnieje. Ale co się dalej wydarzy, tego nie wie nikt. No i trochę czuję niedosyt po tej scenie, bo mamy taki epicki dosyć finał, epicką walkę, a później tak, o, pojechali, okej. No i zostajemy z tym obrazkiem, gdzie ptaków dużo siedzi i nie wiadomo, co się wydarzy, tak? Wolałbym chyba ciutkę bardziej, żeby to było skonkretyzowane, że po prostu te ptaki, nie wiem, być może podążają nadal za bohaterami, albo że ktoś ważny na przykład jeszcze ginie i przez to bohaterowie na przykład z sentymentu muszą jeszcze zostać, żeby go pochować i tak dalej, i tak dalej. I okej, ja lubię niedopowiedzenia, nie w każdych filmach, akurat tutaj to mi nie przeszkadza, fajnie, że ta furtka zostaje taka właśnie w domyśle, że to zagrożenie nadal istnieje, więc w tym momencie ja nie krytykuję samego w sobie pomysłu, żeby tak to zamknąć, czy raczej właśnie nie domknąć, tylko chodzi mi o sposób, w jaki to zostało przedstawione, że po tej walce jest takie trochę aha, i to już tyle, i to koniec, po prostu ta scena, bo no właśnie, cała walka nie doprowadza do jakichś dramatycznych przeżyć, no bo mówię, wszyscy przeżywają, więc nie ma takiego ciężaru jakiegoś emocjonalnego, nie ma takiej wielkiej wagi całej tej sytuacji, prawda? No a później po prostu jest taki trochę happy end, ale być może te ptaki gdzieś tam jeszcze kiedyś będą atakowały. Dlatego wolałbym, żeby tu się wydarzyło coś bardziej dramatycznego, albo coś, co właśnie skłoniłoby bohaterów jednak do zostania w całym tym kotle i wtedy film się urywa, albo po prostu, że oni odjeżdżają i te ptaki raptem się rzucają na te auto, wiecie, bo przecież usłyszały hałas, ale nie, nadal siedzą. Więc troszkę taki niesmak pozostaje, mam wrażenie. Rozumiem, o co Hitchcockowi chodziło, ale nie jestem fanem tego konkretnego sposobu na pokazanie finału, więc tyle chyba z mojej strony, jeżeli chodzi o zagwozdki tutaj fabularne. No tak naprawdę mówiłem, pewnie jest to film, który można analizować godzinami, ale nie chciałem tego robić w tym materiale, bardziej chciałem wam powiedzieć, jak mi się podobało, co mi się podobało. Na pewno też bardzo doceniam, to muszę jeszcze dodać na sam koniec, Operatorkę tego filmu. To jest świetnie nakręcony film. Tutaj zawsze w każdej scenie kadry są przemyślane. Hitchcock dokładnie wie, co, gdzie, jak pokazać, jak ustawić. My po prostu jesteśmy też skupieni na niektórych detalach. Te kadry też są naprawdę czasami takie niestandardowe. To jest po prostu dla oka ciekawe. Cała ta narracja, cały ten storytelling jest po prostu interesujący, chociaż bywa czasami za dużo już po prostu tej relacji takiej dramatycznej i to może być lekko nużące, ale jako całokształt angażuje. Ogólnie to są dobre dialogi, tak jak mówiłem. Natomiast właśnie też tą stronę operatorską bardzo bym chciał tutaj docenić, bo to są świetne kadry, zawsze coś konkretnego się w nich dzieje, tam nie ma przypadków żadnych u Hitchcocka i po prostu ładnie, estetycznie to wygląda i tutaj mocno doceniam też tę warstwę wizualną, właśnie estetyczną, bo tutaj ktoś miał łeb jak sklep, a konkretnie <laughs> najbardziej Hitchcock. Natomiast właśnie operatora zdjęć również chciałbym docenić, ponieważ naprawdę ta produkcja wygląda dobrze, a jeszcze weźmy na poprawkę, że to jest 63. Oglądając tonę współczesnych filmów, mało który stoi na takim poziomie jak ten. To też jest trochę smutne, <laughs> prawda? Bo jednak technologia poszła do przodu, a gatunek horrorowy nie tylko trochę czasami stoi w miejscu albo się cofa wręcz, mam wrażenie. Więc no, to tyle ode mnie. Jeżeli chodzi o ocenę, no to ptaki ode mnie kiedyś zgarnęły 7. Czy coś się zmienia teraz? Nie, uważam, że jest to dobry film, ale właśnie kilka dłużyzn plus to zakończenie, które aż tak mnie nie satysfakcjonuje, no to przez to oceny wyższej nie postawię. Takiej psychozie to pamiętam, że dałem na przykład 8, właśnie bo ona mnie bardziej zaintrygowała. A tutaj naprawdę dużo rzeczy doceniam, ale tak na 7. Obecnie to jest ode mnie taka też ocena. Naprawdę dobry film. Nie najlepszy Hitchcocka, ale dobry film. Więc koniecznie w komentarzach wy się podzielcie, jak się zapatrujecie na The Birds, jak wam się podobało, kiedy oglądaliście ostatnio, czy planujecie może odświeżyć. Przypominam, obecnie na Sky Showtime. Nie zapłacili mi za to, po prostu mówię, gdzie jest, bo czasami mi piszecie, o, powiedział, gdzie film jest, pewnie kasę dostał. Nie, tutaj w tym wypadku tak to u mnie nie działa. Jak jest dostępny na jakimś VOD, to o tym mówię. Jakby to była reklama, byłoby to zaznaczone oczywiście. Także dzielcie się spostrzeżeniami tutaj też polecającymi ten film. Mam nadzieję, że się troszkę szerzej wypowie, panie Trzasku, do dzieła. Ja swoje zrobiłem, teraz na twoją wypowiedź też liczę w komentarzu. Także co? Widzimy się w kolejnych materiałach. W kolejnym filmie właściwie też pogadamy sobie o klasyku, ale nie będę na razie zdradzał, jaki to tytuł. Poczekajcie, to zobaczycie. No i co? Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych. Ptaki za nami odleciały, a ja odlatuję montować ten materiał, który wy już widzicie jako skończony. Lubię YouTube'ową incepcję. A i kto dotrwał do końca, to hashtag ptaki oczywiście dzisiaj. Albo papuszki mogą też być. Papuszki były istotne, one nie były też tutaj dziełem przypadku, pamiętajcie. Dlatego mówiłem o tej tutaj metaforze, alegorii, bo nie wierzę, że przez cały film papuszki by się przewijały u Hitchcocka przypadkowo po prostu. To nie jest realne, to jest tego kalibru reżyser, że tam nie ma rzeczy przypadkowych. Widzimy się. Cześć.